Cztery dziewczynki i sześciu chłopców siedzą na tym samym pniu zwalonego dębu. Dziewczynki siedzą obok siebie i chłopcy również siedzą obok siebie. Wszystkich możliwych sposobów posadzenia dzieci w ten sposób jest. Żeby ustalić, ile jest tych sposobów, spróbujmy sobie wyobrazić tą sytuację. E, dziewczyny siedzą obok siebie i chłopcy siedzą również obok siebie. No to zastanówmy się, jak moglibyśmy ich usadzić na tym drzewie. Powiedzmy, że najpierw sadzamy dziewczyny. Dziewczyny, mamy, mamy cztery dziewczyny, więc najpierw wybieramy jedną z tych dziewczyn do posadzenia na drzewie. Na ile sposobów możemy wybrać dziewczynę spośród czterech dziewczyn? No oczywiście na cztery sposoby. Mamy cztery dziewczyny do wyboru, więc e, piszemy cztery razy. No i teraz na ile sposobów możemy wybrać kolejną dziewczynę? Zostały trzy dziewczyny, więc e, na trzy sposoby, więc razy trzy. Następną dziewczynę spośród dwóch dziewczyn już wybieramy na dwa sposoby. No i na końcu ostatnia dziewczyna już nie ma wyboru, siada na czwartym miejscu, czyli razy jeden sposób. Można byłoby już tego nie pisać, no ale formalnie dla porządku napiszmy razy jeden. Teraz sadzamy dalej chłopców. Chłopców mamy sześciu, więc na kolejne miejsce wybieramy jednego spośród sześciu chłopców. No i możemy to zrobić oczywiście na sześć sposobów, czyli robimy, mnożymy całość razy sześć. Kolej... Następnie sadzamy kolejnego chłopca. Mamy, pozostało nam już tylko pięciu chłopców, więc wybieramy jednego z pięciu na pięć sposobów, potem kolejnego na cztery sposoby, bo już tylko czterech zostało i tak dalej. Następnego na trzy, kolejnego na dwa, no i ostatni już nie ma wyboru, zostanie posadzony na ostatnim miejscu, czyli na jeden sposób. No i w ten sposób posadziliśmy wszystkie osoby na drzewie. Najpierw cztery dziewczyny, potem sześciu chłopców na tyle sposobów. Oczywiście może być jeszcze sytuacja odwrotna, czyli że najpierw posadzimy chłopaków, a potem dziewczyny. I to będą kolejne możliwości, więc tą liczbę, którą tutaj mamy, trzeba pomnożyć jeszcze przez dwa. No i w ten sposób już otrzymaliśmy wszystkie możliwe kombinacje, których jest cztery razy trzy razy dwa razy jeden to jest cztery silnia, sześć razy pięć razy cztery razy trzy razy dwa razy jeden to jest sześć silnia, no i jeszcze razy dwa. No w związku z tym prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź D.